Straciłam 12 kg przez te 4 miesiące, więc to uważam za ogromny sukces, bo nigdy w życiu mi się nie udało tyle stracić. W obwodach też sporo, bo w sumie to jest ponad 30 cm. No i generalnie nabrałam kondycji, bardzo dobrze się czuję i nabrałam pozytywnego nastawienia do życia. Cześć, jestem Gosia, jestem w programie od lipca. Na co dzień pracuję w finansach, więc generalnie cały dzień siedzę przy biurku bez ruchu. Próbowałam wielu diet. Jedne działały na krótko, inne nie działały w ogóle. No i tak postanowiłam spróbować jeszcze tego. Ostatnią szansę sobie dałam i się udało. Na pewno mój tryb życia się zmienił, bo nie jestem typem kanapowca teraz. <laughs> Więc wstaję rano, jestem aktywna, od samego rana mam dużo energii. Świetne jest to, że się mogę kontaktować z trenerem. To jest bardzo motywujące, bo wiem, że raz w tygodniu mam z nim rozmowę, więc nie mogę po prostu zaprzestać ani diety, ani ćwiczeń, ponieważ nie będzie progresu. Dieta, jeżeli mi coś nie pasuje, trener dopasowuje dietę do tego, co lubię i jest naprawdę super. Ćwiczenia też są bardzo fajne. Jeśli coś jest nie tak, też się konsultuję z trenerem, jest to na bieżąco zmieniane i dopasowane do mnie. Zdecydowanie polecam wszystkim innym kobietom ten program, bo naprawdę warto.